Witamy bardzo serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest Ilona Lonycz. Ilona jest ekspertką między innymi muzykoterapii, pracuje z dorosłymi, jak również z dziećmi. Swój warsztat pracy ciągle wzbogaca, poszerza. Jest absolwentką kolejnego poziomu Akademii Psychonumerologii. No i za nami świeżo jest ukończone szkolenie z uzdrawiania wzorców rodowych. I to szkolenie odbyło się w dwóch częściach, więc już jesteśmy po drugiej, już mamy jakby skompletowane te narzędzia, tę wiedzę, no i przechodzimy już płynnie do praktyki, ale zanim Cię zapytam o Twoje doświadczenia w pracy z tą metodą, to powiedz proszę, co Cię w ogóle zmotywowało do tego, żeby się tego zacząć uczyć?
Wiesz co, zmotywowało mnie to, że sama zauważyłam u siebie dużo rzeczy do przerobienia. Ja już od paru lat pracowałam nad sobą w totalnej biologii, ale wiesz, zostały jeszcze jakieś rzeczy nieprzerobione i też nie wszystko byłam w stanie jakby się dowiedzieć, wiesz, od rodziny, od rodziców, od dziadków. I widziałam w sobie bardzo dużo tych programów, a poza tym, ukończając u ciebie Akademię Psychonumerologii, każde zajęcia z tobą były rewelacyjne, świetnie zawsze trafiałaś w sedno problemu i ja od początku wiedziałam, że ja pójdę na to szkolenie odnośnie uzdrawiania wzorców rodowych. No i z tego powodu, że ja widziałam u siebie dużo takich rzeczy, to mnie zmotywowało, żeby po prostu iść na to szkolenie, uzdrowić siebie, ale też zauważyłam u swoich klientów, że potrzebują również takiego narzędzia.
Powiedz proszę, czy ta metoda jest na tyle praktyczna dla Ciebie, żebyś mogła polecić to innym osobom, które już dużo czy wiele lat naprawdę pracują ze sobą różnymi narzędziami, technikami, no ale jakby nie przynosi to oczekiwanych efektów. I jak to wygląda u Ciebie? Jakie masz doświadczenia w swojej pamięci, jeśli chodzi właśnie o ten pierwszy kontakt z tą metodą?
Wiesz co, doświadczenia mam rewelacyjne. Właśnie teraz tak mogę powiedzieć o sobie, jak ćwiczyłyśmy na zajęciach. Ja bardzo mocno czułam w ciele, co się dzieje, że ręce mi się trzęsą na przykład, że ten program, który akurat wtedy przerabiałam, on się po prostu uwalnia. Czułam taki ucisk na klatce piersiowej. Także jest to szybka metoda, bardzo prosta i po prostu działa natychmiast, tak? I później tą formułę oczyszczającą, którą mówimy przez określony czas, to sprawia, że my sobie to jeszcze tak głęboko zakorzeniamy w sobie i nawet jeżeli, i to zauważyłam też u moich klientów, że w momencie, kiedy spada im energia, a wcześniej właśnie miały u mnie zrobione uzdrawianie wzorców rodowych, I w ogóle jeszcze tak wrócę, w trakcie sesji na początku ta osoba jest taka przybita, zdołowana, a pod koniec sesji ja zadaję jej pytanie, czy ty zauważyłaś, że zaczęłaś się uśmiechać, a już w trakcie sesji wychodzą różne rzeczy, to pole się otwiera, tak jak ja to zauważyłam, i ta osoba uświadamia sobie, w czym ona była. To jest, mówię, takie szybkie, a później też dostałam taki feedback, że w momencie tego spadku energii, w momencie, kiedy ona zaczyna znowu mówić tą formułę oczyszczającą, ta energia jej jakby powraca. Aha, dobra, to było, minęło, to nie jest moje, ja to oddaję. Dlatego mówię, jest to szybkie, takie fajne, szybkie narzędzie i u wielu osób właśnie mi czegoś takiego brakowało. No bo przychodzą do mnie na kamertony, na misy tybetańskie, czy na sesje energetyczne, ale wiesz, no jeżeli ktoś jest cały czas w programie, no to i niektórzy też nie mają świadomości, jaki to jest w ogóle program, a już uświadomienie sobie tego sprawia, że ten dany problem, czy to uczucie po prostu znika. Także to jest, no dla mnie jest to fantastyczne narzędzie. Ja czegoś takiego szukałam przez ostatnich parę lat, bo też jeśli chodzi...
No bardzo się cieszę.
Proszę?
No cieszę się bardzo, że znalazłaś. <laughs>
Tak, tak. Bo na przykład jeśli chodzi o totalną biologię, my też bardzo głęboko wchodzimy w to emocjonalnie i też przeżywamy, niektóre osoby bardzo mocno przeżywają te wszystkie doświadczenia z dzieciństwa, tak? A tutaj w uzdrawianiu wzorców rodowych właśnie jesteśmy tu i teraz i o, faktycznie mama robiła to, tato powiedział mi to, a faktycznie była taka sytuacja. Nie zagłębiamy się tak bardzo i uważam, że to jest takie lżejsze dla nas. A poza tym też możemy sobie tu sprawdzić wyzwanie duszy, także to jest super, bo ja na przykład zrozumiałam siebie, dlaczego ja się tak kręcę wokół pracy i pieniędzy. <chuckles> I ja to teraz wiem, ja to akceptuję, wiem, że to jest moje wyzwanie i też fajne jest to, że sprawdzamy, na ile procent my to zrealizowaliśmy. Więc no, metoda jest rewelacyjna.
No przede wszystkim wiesz, jak z tym pracować, tak? Żeby to wyzwanie przestało być wyzwaniem, a zaczęło być taką po prostu kompetencją na poziomie już nieświadomym.
Dokładnie. Tak.
Już sobie z tym świetnie radzę. Bardzo mnie to cieszy.
Tak. I jeszcze chciałam dodać właśnie to, co mieliśmy na ostatnich zajęciach, to uzdrawianie wewnętrznego dziecka. Z tym bardzo dużo osób się zmaga i no ja wtedy na tej praktyce, no to nie mogłam, musiałam mieć tą godzinkę przerwy, żeby dojść do siebie po tym, co mi wyszło, ale teraz no czuję się rewelacyjnie.
Powiedziałaś bardzo ważną rzecz, mianowicie, że wiele metod, które nas zabierają do przeszłości, mogą spowodować, mogą, nie muszą, retraumatyzację. Jeżeli ja znowu emocjonalnie bardzo głęboko wejdę całą sobą w to bardzo trudne, bolesne doświadczenie, to to wcale może nie przynieść mi odpowiednich rezultatów. Więc rzeczywiście w tej metodzie dotykamy sedna sprawy, ale nie wchodzimy tam tak bardzo głęboko emocjonalnie, tylko właśnie od razu oczyszczamy ten ładunek zgromadzonych emocji i energii.
żeby właśnie przyszła ta świadomość przebudzona i to poczucie ulgi, już to mnie nie ciąży, już to mnie nie ściąga w dół, tak, czy do tyłu. Więc faktycznie to jest tutaj bardzo, bardzo ważny czynnik, bo czasami ludzie są zniechęceni, bo już byli na różnego rodzaju sesjach i wchodzenie znowu w bardzo bolesne sytuacje mogło przynieść im wręcz poczucie ogromnego osłabienia i wcale nie wyszli z pozycji ofiary. Więc tutaj skupiamy się na tym, żeby robić to na tyle optymalnie, szybko, bezpiecznie, ale też dokładnie, no bo musimy znaleźć korzeń problemu i ten problem zneutralizować razem z praprzyczyną, no ale żeby to właśnie dla naszej sfery emocjonalnej było bezpieczne. Jak byś mogła, Ilonko, <clears throat> podzielić się z nami jakimś takim jednym tematem, który jest jeszcze dla ciebie na tyle żywy, masz to w pamięci i masz tą frajdę, że o, puściło, że jest inaczej, że mam już inny stosunek do tego tematu, że płynie, tak? No zwykle to są takie efekty, kiedy my rzeczywiście zaczynamy uzdrawiać ten program, ten problem we mnie. Jakbyś się mogła podzielić jakimś jednym takim case'em, albo ze swojego życia, ale to może też być u kogoś innego, anonimowo.
Wiesz, jasne. Wiesz co, ja miałam taki program wstydu i w ogóle <clears throat> wstydziłam się, tak, jak, nie wiem, moje dzieci źle się zachowały i tak dalej. I w ogóle nie miałam nawet świadomości, że to jest program. Co się później okazało, właśnie w trakcie sesji, jak ćwiczyłyśmy, wyszła tam moja babcia od strony mojego taty i faktycznie wtedy mi się rozjaśnił obraz, jak ona się zachowywała, jak ona pokazywała na zewnątrz, jaka jest cudowna rodzina, jaki był piękny dom, wokół wiesz, dużo pięknych kwiatów. Ale ona na przykład wstydziła się iść do fryzjera, pokazać, że jest coś nie tak. I ja nie miałam w ogóle świadomości, że ja mam taki program i że to tak gdzieś mocno we mnie zakorzeniło. A przez tą babcię, jak byłam mała, no to często byłyśmy u tej babci z siostrą, bo rodzice pracowali, więc no, przebywałyśmy z nią. Ale nie zdawałam sobie sprawy, że taka rzecz drobna z pozoru sprawia mi tyle jakby trudu w życiu. A teraz po prostu wychodzę z założenia, że mój syn jest moim synem, to jest jego życie, no jak coś przeskrobię, no to on za to odpowiada. To samo dotyczy się córki. Kiedyś nawet czułam się odpowiedzialna w ogóle za osoby takie, które były tylko przy mnie, tak? I wstydziłam się za nie. Ktoś zrobił coś źle, a ja się za tę osobę wstydziłam. A teraz po prostu tego nie mam. Mam taki.
Nawet jak film oglądamy, to się wstydzimy za te postacie.
Dokładnie. No, a teraz mam taki totalny luz. Wiesz, i tak jest mi lżej, tak nie jest, znaczy wiadomo, gdzieś się patrzy na opinie innych ludzi, ale ja wychodzę z założenia, ja robię to, jak czuję, jak uważam i no i jest po prostu miło i fajnie. Tak, poza tym, jeśli chodzi o takie właśnie ogólnie po całym tym szkoleniu, czuję taki wewnętrzny spokój. Po prostu jest mi dobrze. Ja myślałam, że ja czułam jeszcze przed tym szkoleniem spokój, ale teraz jest on jeszcze większy.
No.
No i taki luz. Ale dużo uzdrawiałyśmy, także ćwiczeń było sporo. <chuckles>
Tak, 2 pełne dni prowadzenia procesów albo sobie, albo dla kogoś, a w tej metodzie prawie zawsze się taka magia zadziewa, że bardzo często jak pracujemy z kimś, to ten wątek w jakimś stopniu też dotyczy nas. No oczywiście pozostajemy w neutralności jako terapeuta, jako prowadzący, ale gdzieś na tym subtelnym poziomie też sobie uzdrawiamy ten temat, więc można powiedzieć dwie pieczenie na jednym ogniu. To bardzo się cieszę, że wchodzisz tak głęboko w swoją istotę, bo kiedy przychodzi, moi drodzy, ten spokój, o którym mówi Ilona, kiedy my się naprawdę połączymy ze sobą i dokonamy wewnętrznej integracji tego, co nie było zintegrowane.
Dokładnie.
Czyli to, co nieuświadomione, to, co wprowadza dysharmonię, jakiś nieprzyjemny rezonans, no to wszystko powoduje, że my jesteśmy zdezintegrowani i pomimo, że to nie dochodzi do naszej świadomości, tak jak nie uświadamiałam sobie programu wstydu, a on mi ciągle co jakiś czas dawał o sobie znać moimi reakcjami, tak, na zachowanie dzieci, kogoś z boku, czy partnera, czy jakkolwiek i to co chwila wprowadzało mnie w dyskomfort, ale ja się tak do tego przyzwyczajam, że właściwie uznaję to za coś normalnego, oczywistego. Po prostu sobie z tym żyję, dopóki nie uświadomię sobie, o, to jest program, który mogę po prostu odpiąć od swojego systemu i poczuć zupełnie, zupełnie inny już rodzaj mojej kondycji w ogóle życiowej, psychicznej, tak, psychofizycznej. No bo jak odpinamy te programy, no to zwykle to samopoczucie, które się pojawia, nawet nie byliśmy w stanie sobie tego wyobrazić przed odpięciem programu.
Dokładnie. Tak.
Bardzo, bardzo, bardzo Ci gratuluję w ogóle, <laughs> że jest gotowość.
Jeszcze Dziękuję. Chciałam jeszcze dodać, że w momencie, kiedy ja jako mama odcinam się, uwalniam programy rodowe, korzystają też na tym kolejne pokolenia, czyli moje dzieci. I ja już w zachowaniu swoich dzieci widzę naprawdę duże zmiany, a minęło w sumie parę dni od ostatniego szkolenia. No jestem zachwycona tym, co się dzieje.
No to jest wielka radość, kiedy dzieci też są uwalniane od tego i, moi drodzy, dzieci nie muszą nawet wiedzieć, że my robimy taką pracę.
Tak.
Oczywiście mamy tutaj pewne zasady, pewną etykę taką energetyczną, duchową, którą musimy zachować, więc oczywiście nie robimy takich sesji, które miałyby spowodować ingerencję, tak, w czyjąś świadomość, w czyje życie, ale jeżeli jesteś mamą, ojcem swojego dziecka, u którego widzisz niepokojące zachowania, no, problemy, różne blokady i zrobisz tą pracę ze sobą, okazuje się, że w bardzo dużym stopniu to, co się działo u dziecka, dotyczyło ciebie samej, ale ty mogłaś tego po prostu nie rejestrować u siebie. Nie? No bo my to po prostu mamy już gdzieś tak mocno wkodowane, że uważamy to za część siebie i nawet nie potrafimy nazwać tego programu po imieniu. A w tej metodzie mamy taką precyzję, że wszystko jest zdefiniowane bardzo konkretnie, bardzo rzeczowo, to nam się wszystko też, jak to się mówi, spina i klient czy ty, pracując dla samej siebie, po prostu czujesz, że to ma głęboki sens, prawda?
Tak.
Chciałam cię, Ilonko, też zapytać, no bo pracujesz już od wielu lat z klientami. Jak sobie teraz wplatasz tą metodę uzdrawiania wzorców i archetypów rodowych w swój wachlarz narzędzi i technik? I jakbyś mogła troszeczkę powiedzieć o tym, jaki to teraz ma wymiar, jakie płyną z tego korzyści, no przede wszystkim dla naszych klientów, prawda?
Tak, powiem Ci tak, że jeżeli przychodzi ktoś do mnie pierwszy raz, widzę po osobie, czego potrzebuje. Jeżeli potrzebuje tego wyciszenia najpierw, bo po prostu emocje nim bardzo mocno szargają, wtedy oczywiście zaczynam od kamertonów, żeby właśnie, albo mis tybetańskich. W momencie, kiedy ta osoba jest wyciszona, przyjdzie na kolejną jeszcze sesję i potem zaczyna się taki, tak, bardziej te osoby też się później otwierają przede mną i opowiadają mi o swoim życiu dużo więcej i ja wtedy tak często wychwytuję już te programy, które są w tych osobach. I często jest tak, że w momencie, kiedy mówię, że możemy zrobić uzdrawianie wzorców rodowych, to jest takie po prostu, wiesz, naprawdę dobra, to ja się umawiam. Także, ale też mam osoby, które już od jakiegoś czasu chodzą do mnie na kamertony albo na te inne metody, na inne sesje, ale w życiu cały czas im się wiesz, w życiu cały czas im się powtarza pewien schemat. I wtedy, no mówię, to jest tak fajne narzędzie, że wtedy idziemy na te uzdrawianie wzorców rodowych, czy sprawdzamy wyzwanie duszy, czy uzdrawiamy wewnętrzne dziecko. I to jest takie dla mnie dopełnienie tego całego procesu. I to naprawdę puszcza, to naprawdę działa.
Czyli tak jak o tym opowiadasz, kamertony przygotowują człowieka do tej takiej świadomej, głębokiej pracy z tym, co on nosi już wiele, wiele lat, tak?
Tak.
Ale jego świadomość nie dociera do tych zapisów, nie potrafi sobie tego tak naprawdę sam rozpoznać, a tym bardziej sam rozpracować, no bo nikt z nas nie jest przecież samowystarczalny.
Dokładnie. Tak. Nie, u siebie najtrudniej jest zauważyć pewne programy. <chuckles>
Oj tak, wiem coś o tym, pomimo że ponad 20 lat zajmuję się pracą ze sobą, z klientami, różnymi metodami. Natomiast ta metoda, którą wypracowałam po latach praktyki, no, okazała się jedną z najbardziej optymalnych. Dlaczego? Bo oszczędzamy czas, oszczędzamy też nasze zasoby, no bo umówmy się, jeżeli ktoś chodzi 2 czy 3 lata na taką klasyczną psychoterapię i policzy sobie, tak, tę inwestycję, jaką musiał dokonać, żeby poczuć, że zrobił jakiś kroczek do przodu, no w porównaniu z tą metodą, gdzie my czasami w jedną sesję dotykamy korzenia, wprowadzamy klucze, odpowiednie klucze dla tej osoby, żeby to uwolniła, żeby się od tego odpięła i żeby odzyskała kontakt ze swoim wspaniałym potencjałem, no to naprawdę to są efekty czasami takie magiczne w cudzysłowie. Aczkolwiek, moi drodzy, absolutnie nie chcę deprecjonować klasycznej psychoterapii, bo sama też jestem psychoterapeutą i to fantastycznie działa razem, kiedy mamy przygotowanie psychologiczne i sięgamy też po takie no, mniej konwencjonalne narzędzia, no wtedy rzeczywiście mamy to kombo i mamy taki zestaw kluczy, tak, technik, żeby rzeczywiście efektywnie pomóc naszemu klientowi. I to, co powiedziała Ilona, bardzo ważne. Idziemy za klientem, czego on potrzebuje, na co on jest gotowy. I ta metoda też jest na tyle subtelna, bardzo precyzyjna, że nie zrobimy więcej na sesji, niż ten klient jest w stanie w ogóle przyjąć i przetrawić, tak, przez swoją świadomość, przez swój cały system energetyczny. Jednakże przez takie 2 godziny sesji możemy zrobić bardzo dużo i faktycznie klienci zgłaszają potem się ze swoimi raportami i mówią o tych doznaniach i o tych efektach, czasami naprawdę spektakularnych. I spektakularność, moi drodzy, nie polega na tym, że nam nagle życie wywraca się do góry nogami, chociaż też tak bywa, ale bardziej chodzi o to, jak ja się czuję, jaką ja mam relację ze sobą, jaki ja mam dostęp do swojego potencjału, jaką mam relację ze swoim życiem, jak już wiele rzeczy zaczynam inaczej postrzegać, a od tego zaczynają się te konkretne zmiany, które za chwilę będą manifestować się w naszym polu. Serdecznie zapraszamy do tej przygody, do spróbowania w ogóle, czym to jest, więc zapraszamy na sesję do Ilony, żeby się przekonać, jak to pracuje dla mnie, czy to ze mną rezonuje, czy to jest metoda, której właśnie szukałam tyle lat, jak to było w przypadku Ilony. I moi drodzy, plus jest taki, że tą metodą możemy pracować online, nie musimy specjalnie jechać do czyjegoś gabinetu. Oczywiście jak ktoś czuje, że w takiej formie, w takiej scenerii chce odbyć sesję, to jak najbardziej. Natomiast nie jest to niezbędne. Możemy pracować z osobą z innego kontynentu i tak samo możemy odczuć niesamowite efekty i zmiany po jednej takiej dwugodzinnej sesji.
Ilonko, ja Ci życzę coraz więcej sukcesów i myślę, że to jest taki właściwie początek, że czuję te wszystkie rzeczy, czuję to uwolnienie i może być jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, bo nie o to chodzi w rozwoju duchowym, w rozwoju osobistym, że mamy sięgać po różne narzędzia wtedy, kiedy jest źle, wtedy, kiedy mnie coś boli. Myślę, że powinniśmy się w taki sposób nastroić do życia i do samego siebie, w tak głębokim szacunku do siebie, że sięgam po kolejne narzędzia i metody, żeby było jeszcze lepiej, a nie żeby wyjść z jakiegoś bólu i dyskomfortu, prawda? Bo zwykle to nas motywuje do rozwoju. A tu chodzi o to, żeby dać sobie zielone światło na jeszcze więcej szczęścia, na jeszcze więcej komfortu, na jeszcze więcej błogości w życiu i tego życzę nam i Wam i zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do korzystania z niezwykłych umiejętności Ilony i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnym szkoleniu z uzdrawiania wzorców i archetypów rodowych.
Tak.
Dziękuję, Ilonko, bardzo za rozmowę
Dziękuję Ci, Ewo. Dziękuję.
i do zobaczenia.